Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that.
Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam was w Minecrafcie, a dokładniej na serwerze craftgames.pl. Dzisiaj zagramy sobie w Castle Wars, więc bez zbędnego przedłużania widzimy się na arenie. Ok, jestem z powrotem i za 30 sekund rozpocznie się rozgrywka, już za 20 sekund i opowiem może, na czym ten tryb polega. Czyli tak, są dwie drużyny, czerwone i zielone, ja jestem w tym przypadku w czerwonej i jest mapa, na której są dwa zamki i musimy atakować królów, więc zobaczycie, o co w tym chodzi dokładnie już w rozgrywce. Ok. Jest taka mapa, ok. O, mamy piękny mieczyk. Mamy jeszcze tutaj. Trochę głośno, więc ściszę. Ok. Czwóreczka powinna wystarczyć. Mamy tu jakiś prowizoryczny mieczek, ostrość 1, mieczołek Konrada, czy coś takiego. Tu mamy odrzut, tu mamy jabłuszka, dobra. I zobaczcie, tutaj jest nasz zamek, ja jestem w drużynie czerwonej, jak już mówiłem. I tutaj jest nasz król. Powinien być. Jest. Jest. O, to jest taki villager. I po prawej stronie macie czas, ilość graczy i ilość życia króla. I nasze życia oraz kile. Dobra. Więc rozpoczniemy sobie grę, idąc od razu na króla. Myślę, że nie będziemy zwlekali. Tutaj o, już pierwszy jest. O, coś mi nie idzie klepka. Dobra. Czekajcie, muszę zjeść sobie jabłuszko, bo bez życia całego to nie idzie grać. To są jakieś takie rzeczy niepotrzebne trochę. Ale dobra. Wyrzucimy sobie mieczyk, może komuś się przyda. I ciśniemy. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I ciśniemy do nich do zamku. Ciśniemy, klepka, klepka. IP serwera oczywiście macie w opisie.
I dobra, wbijamy do nich do zamku. Już klepiemy ich króla. Idziemy na górę, idziemy na górę, idziemy. O, tu te schody są kręte dosyć. No i dobra, klepka. Trzeba rozwalić ich. O, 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 o. O, nie udało mi się, ale chociaż jednego zabiłem. I jak zginiemy, to musimy odczekać 15 sekund, aby wrócić do gry. Nasz król trochę obrywa, więc musimy włączyć tutaj bardziej obronę. Wezmę sobie obrońcę na razie. I zobaczymy, jak tam pójdzie nam klepka. Dobra, mamy obrońcę, dostaliśmy. O kurde, mają dobrą taktykę. Zostawiają się liśćmi, jak widzicie. I tutaj im lepiej idzie, ale dobra, już ich tutaj dorwali nasi, więc nie jest źle. Okej, jeszcze tutaj jednego sobie. Okej. Nie. To nie mój kill, ale dobra. Ważne, że zabity. To był mój czy nie? Tak, to był mój chyba. Dobra. Szukamy sobie jabłuszek. Może jabłka jeszcze będą złote. Może by były, no. Kurczę, wszystko pozabierane ze skrzynek. Może tu jeszcze coś będzie, nie. Nie ma nic ciekawego. Zielony. O kurde. No trochę trudno. Dobra, bierzemy wojownika i nie ma. Nie będziemy się tu bawili z nimi. Pójdziemy może z zaskoczenia jakoś weźmiemy. Dobra. Jak widzicie, tutaj takie koksy grają, że trudno ich pokonać czasami, ale dobra. Lecimy już pomóc naszym. I Michał parkour. O kurde. Dobra, jakoś się nam udało coś tu zrobić. Wjazd na zamek. Ciśniemy na zamek, na zamek, na zamek, na zamek. Na zamek. Opuścili mnie koledzy. Uciekaj. O, ale dostałem speeda. A. Dobra. O kurde. Emocjonująca rozgrywka, naprawdę. Schronimy się tu na chwilę. I jak widzicie, rozgrywka trwa 15 minut. To znaczy więcej niż 15 minut, bo już trochę minęło. I czasami rozgrywka trwa ten cały czas, a czasami tak szybko minie, więc spoko, ale zieloni już idą do nas. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj. Musimy uważać, bo tu, jak widać, zieloni ostro z łuków atakują.
Ale obrywają króla. Dobra. Może uda nam się to wygrać. Ale nie można być takim pewnym. Dobra. Pociśniemy sobie górami, bo tędy raczej nie mamy żadnych szans. A górami to, jak widzicie, tutaj jest taka przepaść i lawa, więc to jest jedna z pułapek taka. Tam jest nasz. I tu jest dużo zielonych. To musimy tędy jakoś pójść. Bo inaczej nam tu za dobrze nic nie wróży. Zielony już do nas idzie, jak widzicie. O, i zabił nas, no. Nie jestem za dobry w klepie, ale dobra. Wygrywamy. Czerwoni mają 700 życia króla. Okej. Więc szybko niech się odrodzę i ciśniemy na nich. Dobra, jemy złote jabłuszko. I taktykę muszę. Fajnie tutaj właśnie na Skype'ie na przykład z kimś zagrać. Rozmawiając i mając sojusz. O, tutaj widzę hardcore. Ja wolę sobie pójść normalnie, bo ja w parkoura lamię i nie jestem za dobry. Okej, więc ściśniemy, wyjdziemy sobie tędy, myślę. O, ostro przeważamy, bo już zielonych się przerzedziło, a czerwoni zostali. Dobra. O, strzelają do nas z łuku. Trzeba uważać tutaj, bo dużo snajperów jest. Jak widzicie, tamten jeden kampi na nas. Dobra, już jestem przy nich. Przy ich zamku, dobra. Okej, tędy wejdę? No szkoda, że nie wejdę. Gdyby jakoś tam się wbić, to by było lepiej. No, ale dobra. Z liści tutaj sobie taką platformę zbuduję. Ciśnijmy tam. No i myślę, że uda nam się wygrać może. Wygraliśmy. Jak widzicie, zieloni padli. GG. No i udało nam się wygrać tą arenkę. Arenka nie była za długa. Zdobyliśmy trochę monet. Serwer wyszedł, bo koniec areny. Dobra, więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, to dajcie lajka. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. No i cześć.
Audio Jungle.